Siema, z tej strony Monopol i to już będzie moja trzecia mapa z przeznaczeniem na ZombieMod zakładu karnego i jak zwykle będzie wizualizacja w formie wideo. Zacznijmy może od tej kampy. Kampa jest L K, jest, jest yy, wysokości normalnej jak na kampy. Potrzebnych będzie co najmniej dwóch graczy bądź dwa lasery, żeby tu ogarnąć teamplay, oczywiście wymagany jak na każdej z moich map. Pójdziemy do tej kampy. Coś próbowałem w stylu Colores na wolumie, też takie coś zastosowałem. Ogólnie jak ktoś już robi mapy, to będzie powtarzał swoje kampy na następnych mapach, przynajmniej widzę tak po sobie. Tutaj też kilku graczy myślę, że znajdzie schronienie przed zombie. Idziemy dalej do tego ogromnego akwarium. Znowu z przeznaczeniem na teamplay, tylko tutaj już teamplay by musiał być bardzo wymagany. Tu jeszcze będą bronie leżeć oczywiście, o których zapomniałem. Yy, bo są trzy wejścia. Jedno wejście krótkie, czyli po prostu przez ścianę. I dwa takie dłuższe w stylu camp, których trzeba przejść na kucaka trochę. Tutaj będzie myślał, myślę, że jeżeli tutaj będzie dużo ludzi, to tutaj będzie toczyła się główna rywalizacja między zombie a C T. Oby, oby kampa przeszła do lubianych, bo na krystalu to iglo trochę zostało zaniedbane. No ale to wyjdzie w praniu oczywiście, jak mapa przejdzie na serwer. Kolejna kampa podwieszona pod dach. Trzeba podskoczyć z podeściku. Tutaj jeszcze jest szklana wyrwa, żeby można było oglądać, co się dzieje w akwarium. Myślę, że też ze dwóch graczy tutaj będzie. Kampa Slime House, podobna na styl. Gdy pójdziemy pod koniec, nie ma szans zarażenia, jednak tutaj już, już o tutaj będzie musiał Cetek się chować między <clears throat> oknami, aby przeżyć. A, zapomniałem. Oczywiście jak na większości moich map. Tfu, co ja gadam? Kampa ukryta będzie. Gdzieś tutaj. Sam nie umiem trafić. No. Jest ukryta kampa. Czy gdzieś jest ukryta kampa? W Crystal Volume? Już powiem szczerze, nie pamiętam. Chyba nie, więc to będzie pierwsza taka. Z tamtej strony wszystko obejrzane. Przechodzimy tutaj drzwi, ale nie wejdziemy drzwiami, tylko tym wejściem na kucaka. Widzimy schodki i teraz niewidoczna, ale jest tu półka. Coś jak na Trakinaksie. Druga część tej mapki. Półka też z zakręcikiem, aby jak tutaj będzie mało ceteków, żeby zombiaki z dwóch stron mogli się podsadzać. No nie jest tu wysoko, zeskoczymy. Wiadomo, na, na, o tak nie da się wskoczyć, bo to by było zbyt łatwe dla zombie. Ale jeden zombie wystarczy, aby się podsadzić.
Więc tu może być ciekawie. Tradycyjnie z moich map Krystala, zaczerpnięte ze Scary House'a najpierw kolumny potrójne. Wszystkie mają taką samą długość, więc nie ma co wybierać, która lepsza. Wszystkie są dobre. Oczywiście na górze może trochę lepsza, bo łat-, trudniej dostać się dla zombiaków. No ale to już jest osobista sprawa. Tutaj kampa, która tak powiem, że na siłę trochę dodana, bo nie jest zbytnio długa, a są z dwóch stron wejścia. Coś jak na Trakinaksie, tylko że na Trakinaksie jest się gdzieś w tym miejscu jest w głąb można wejść. Tutaj nie ma, tutaj jest z dwóch stron otwarte. I ostatnia kampa, tylko że szerokie wejście dałem. Coś jak drewniak na Anekinie. I ta kampa też jest wysoka, więc C T może mieć tutaj więcej kłopotów z zatrzymaniem zombie niż jak na przykład na Anekinie. No, kam-, tfu, kampa. Mapa nie jest zbyt duża. Ale jest, są, są kampy zbiorowe, tak jak ja to próbuję na każdej mojej mapie wdrażać w życie. Jest jedna kampa ukryta, a jeszcze tej kampy nie przedstawiłem. Taka. Też można, też można widzieć, co się dzieje na, na L C. No i cóż, za zm_brand. Reklamka. Musi być, musi być. I ogólnie tak to wygląda z perspektywy gry offline. Jak się uda, będziemy mogli wybierać tą mapę już na serwerze. No i tyle. Więc to była propozycja Z M Brand przedstawiona przez Monopola, A K A Michał. Jednak posługuję się już teraz tą, tym nickiem na forum, na serwerze, pod tym nickiem można mnie spotkać. To tyle.